Cześć, witam na rekonstrukcji mojej średniej trzy zero dziewięć w kostce dwa na dwa. Tą, rekon-, y, y, tą średnią wykręciłam w zawodach Beskidy Cubing Day dwa tysiące dwadzieścia pięć, a kostka, jakiej używałam, to był G A M dwa pięć jeden N Flip. A więc przechodzimy do pierwszego ułożenia. Ok, pierwszego scrambla macie powyżej. I tutaj robiłam to na kolorze czerwonym. Na pomarańczowym było coś takiego do skipa. Więc do skipa ogólnie tej ścianki. Ale ja tego nie zauważyłam i zrobiłam w ten sposób. No i później jeszcze nie umiałam tego rozpoznać jak zawsze, więc musiałam. No i tak ogólnie bardzo to zacięłam. No i najgorszy czas, czas w średniej pięć czterdzieści osiem. Więc przechodzimy do drugiego ułożenia.
Omijania, o ty.
Ok, a więc na drugim scramblu jest naprawdę dużo możliwości, takich bloczków.
Do omijania, do przeskakiwania.
Pierwszą możliwością, którą bym tutaj rozważyła, jest zielony, bo jest całkiem spoko, ale wtedy jeszcze zobaczyłam, że mamy tutaj dwuruchową warstwę na żółtym, więc no tak postanowiłam, że zrobię to ułożenie.
Do omijania, o. Slalom. To do omijania? Hmm, nie wiem, czy nie gotowe. Do przeskakiwania coś.
Dwuruchowa do Siuna na lewą i permutacja J. Teraz trzeci solve. A, no i oczywiście jeszcze to był czas dwa dwadzieścia cztery i bardzo się ucieszyłam, ponieważ to był per dwa singiel. Trzecie ułożenie. Ok, trzeci scramble. I tutaj yy, zrobiłam to na pomarańczowym w ten sposób.
Dobra, do drugiej prawej.
I teraz zamiast wkładać to tak, to włożyłam to tak, żeby dostać skipa. No i znowu dostałam jotkę. Trochę mnie, to mnie trochę zaskoczyło, ale zrobiłam bardzo dobry czas, czyli dwa pięćdziesiąt cztery, który mi wszedł do średniej. Co i teraz już wiedziałam, że muszę się po prostu opanować, bo to może być potencjał na naprawdę dobrą średnią. Dobra, czwarty solve. Dobra, a więc piąty scramble wygl-, y, jest naprawdę dobry. I tutaj popełniłam ogromny błąd, mm, bo zrobiłam to w ten sposób, na żółtym. Nie dość, że nie zauważyłam tego, w sumie to nic nie daje, ale ja wtedy bym pewnie pomyślała, że to daje skipa, więc bym to pewnie wybrała i jeszcze coś straciła. Włożyłam to tak do Siona i Jotki. No i to było naprawdę zmarnowane ułożenie, bo pokażę Wam, co mogłam na tym scramblu zrobić. Y, Zobaczmy czerwony. Tutaj miałam coś takiego do jednego z prostszych celi. No ja mogłam jeden sub dwa singla, teraz aż sobie spróbuję to na czas, to rozwiązanie.
Oj. No, no nie sub dwa, ale bez tej średniej. I no na pewno miałabym średnią yy, sub trzy, więc jestem mega zła na siebie, ale mam nadzieję, że na Dragonach, które są już za tydzień, uda mi się zrobić średnią sub trzy. Mam nadzieję, że Scramble dopiszą, tak samo jak tu. No i mi się uda. Ja Wam dziękuję za oglądanie tego filmu. Siema!